Witam. Dzień dobry.
Gra cały czas Metina to spoko. Się Kamilką grać. No ale zagram. No ta? No to sobie pieniądze widzów. Ale mimo wszystko cały czas. Mam tylko nadzieję, że oni to wszystko przeznaczają na tego. Na... Jak to się nazywa? Na Metina. Mam taką nadzieję. Co to ci przyszło? Spodnie. Kolejne części plastiku. No właśnie, powiem serio, fajnie jakby było. Fajnie, serio mówię, całkowicie serio. Fajnie jakby były kolejne części tego plastiku. Może coś się odwaliło. Ty, napiszę do tego, napiszę do... Od kogo to było? Dobra, napisałem. Jestem mega ciekawy, czy to jest od nich. Rybson dostał tort? Jak Rybson dostał tort? Może też dostanę tort. Niedługo urodziny, zobaczymy, sprawdzimy to, nie? Od Twitcha był dospermiony. Naprawdę. Taki torcik to bym zjadł. Giga duży był w ogóle. Jakby co to nie ufajcie Rykowi, że on tylko na tego. On tylko na jedzenie. XD, nie? Nie wiem, czy nawet nie no, brać kul to...
Pojawiły się stwory.
No prawda, prawda, Rom. Roma, nie to drugie. Trochę szacunku, nie? Ciężko pracujący ludzie. Nie. No nie najgorzej wyszło. No i zaraz trójkę mają. Odbufowany exp. Korki piknięty.
Udało ci się zabić wroga. Przeciwnik pokonany. Sojusznik pokonany. Przeciwnik pokonany.
Ale Kongo na farcie. Nie, no totalnie, totalnie na farcie wszystko. <laughs> Że to się udało. Że to się udało. Że to się udało. <laughs> Nie wytrzymam.
Przeciwnik pokonany. Dwa trupy.
Dobra, zabili, nie muszę wychodzić.
Ale on miał cofnąć, on miał cofnąć. No już nie zostanę z nim. Co to leci? No tak jakby był Niemcem tego nie słuchał. Yeah, play, yeah, yeah. I'm not playing, BTW.
Buziaczek dla ciebie, dziękuję bardzo.
Masz Niemcu.
Dziękuję ślicznie.
Seryjny zabójca.
Dzięki Kici w oko, dziękuję. Nie no, to... Panowie, ten Song Request darmowy to jest... No weź, weź. Do buzi, weź do buzi, bo za chwilę się powróci. Mają heala. Z Erki z heala, więc tego nie robię. Dobra, on cofa. Myślałem, że jeszcze ta zostanie, to wtedy jakiś diving, ale...
Sojusznik pokonany.
No, W do przodu, nobie.
Seryjny zabójca.
Żeby jakieś obrażenia zadać. Ezra, ty. Zła wizja, czy nie? Czekałem aż on i on czekał, aż ja dam. No i...
Sojusznik pokonany. Udało ci się zabić wroga. Koniec serii. Spustoszenie.
Nie, autoatak! Ignite miałem? No miałem Ignite. Jakby nie będę używał Ignite'a na tego chłopa, nawet w sumie nie widziałem, że są paczki wzięte, no. Że będzie takie paczki używał z tepekiem. Tego nie pomyślałem. Naprawdę. Nie użyję Ignite'a na Lux, nie użyję. Nie no, użyję, ale...
Przeciwnik pokonany.
Nice.
Przeciwnik pokonany.
Już mam, czy nie mam? Halo? No to w kombat muszę być, no tak, bo nie można zmienić w czasie kombatu. Bo się coś zbugowało, nie?
Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
Przeżyję Haze Drinkera.
Przeciwnik pokonany.
Niepotrzebne, niepotrzebna R-ka. Myślałem, że wyjdzie z range'a, ale on bardzo szybko wskoczył w te krzaki i szybko wskoczył na nią. Jeszcze Q złożyłem, nie wytajmowałem. To jest chińska? O, podgłosimy, co? Czasami sobie gram w PoE jeszcze, ta.
Pustoszenie. Seryjny zabójca. Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
No jest za... Jakiegoś fajnego skinka. Giga Chad robi prawko, bierze ślub? No. Giga czaderskie. Aśka zaklepuje termin.